Jak Państwo odbierają to wyróżnienie?
Bardzo dziękujemy. Oczywiście jesteśmy niezwykle dumni, że taki produkt możemy oferować naszym klientom. Jak wszystko, tak i w rolnictwie przyspiesza. Są to wyjątkowe nawozy, które działają błyskawicznie i wtedy, kiedy potrzeba ich działania, możemy dzięki produktom Aminoverva uzyskać je od tak po prostu na żądanie.
No właśnie, czym się różni i w jaki sposób działa Aminoverva w porównaniu do konkurencji?
Dotychczasowe mikronawozy, czy w ich produkcji używane były inne chelatory. W tej chwili używamy do produkcji nawozów Aminoverva, chelatorów bazujących na aminokwasach. Powodują one to, że cząsteczki mikronawozów dostarczane są o wiele szybszym tempie ze względu na bardzo krótkie połączenia chemiczne, wiązań chemicznych do roślin, co skutkuje tym, że wtedy, kiedy potrzeba zadziałać, kiedy potrzeba szybkiego dostarczenia mikronawozów, one są po prostu tam się znajdują.
Jak wasz produkt wpisuje się w trend ekologicznego rolnictwa?
No i tutaj również z dumą możemy powiedzieć, że wpisuje się on w 100% dzięki wykorzystaniu aminokwasów jako chelatora, a występują one w środowisku naturalnym. Produkt jest w 100% biodegradowalny i bezpieczny zarówno dla użytkownika, jak i dla środowiska naturalnego.